Biedny chłopiec z małej miejscowości pod Krakowem zostawił swój ostatni kawałek chleba przed figurą Matki Boskiej w desperackiej modlitwie za chorą matkę. Następnego dnia całe miasto go szukało, bo chleb zamienił się w coś, co zmieniło życie wszystkich na zawsze. Październikowy chłód w Wadowicach był tego wieczoru szczególnie dotkliwy. Ośmioletni Tomek Kowalski szedł powoli kamienną uliczką prowadzącą do kościoła Matki Boskiej Fatimskiej, ściskając w małej, przeziębniętej dłoni ostatni kawałek czarnego chleba, jaki został w ich domu. Tomek pochodził z rodziny, dla której każdy dzień był walką o przetrwanie. Jego ojciec, Janusz Kowalski, pracował w kopalni węgla w Jaworzno, wracając każdego wieczoru pokryty czarnym pyłem i coraz bardziej wycieńczony ciężką pracą. Matka, Anna, była chora na gruźlicę od trzech lat i większość dni spędzała w łóżku, kaszląc krwią do starych szmatek. Dom Kowalskich to była jedna mała izba na parterze starej kamienicy, gdzie dzielili przestrzeń z jeszcze dwiema rodzinami. Wilgoć sączyła się przez ściany, a w zimie lód powstawał na wewnętrznej stronie okien. Tomek spał na słomianym materaku w kącie, przykryty starym wojskowym kocem, który ojciec przyniósł jeszcze z czasów służby. Synku, szeptała matka tego dnia, gdy kaszel znowu wstrząsnął jej wyniszczonym ciałem, idź do kościoła i poproś Matkę Boską, żeby mi pomogła. Już nie mam siły. Anna Kowalska miała zaledwie trzydzieści lat, ale choroba sprawiła, że wyglądała na pięćdziesiąt. Jej kiedyś piękne blond włosy były teraz cienkie i matowe, a oczy, które kiedyś błyszczały miłością do życia, były teraz stale zmęczone i pełne bólu. Tomek wiedział, że matka umiera. Słyszał rozmowy sąsiadek, które szeptały za zamkniętymi drzwiami. Ta biedna Anna nie dociągnie do wiosny, te dzieci zostaną sierotami, Janusz nie da rady sam. Ale Tomek nie chciał w to wierzyć. Miał plan. Od kilku tygodni oszczędzał każdy kawałek chleba ze swoich skromnych posiłków. Gdy ojciec przynosił z kopalni kosz z jedzeniem, czasami tylko kartofle i odrobinę słoniny, Tomek zawsze odkładał część swojej porcji. Chował ją w małej skrzynce pod materancem, mimo że często zasypiał z burczącym żołądkiem. Matka Boska lubi, gdy dzieci się poświęcają, powiedziała mu kiedyś babcia, zanim zmarła rok temu. Gdy będziesz miał ciężko, zejmij z jej coś cennego. Ona zawsze słucha dzieci.
Dla ośmioletniego Tomka nie było nic cenniejszego niż jedzenie. W świecie, gdzie głód był codziennością, kawałek chleba oznaczał życie. Tego wieczoru, gdy matka znowu straciła przytomność po kolejnym ataku kaszlu, Tomek podjął decyzję. Wziął swój skarb, ostatni kawałek czarnego chleba, który oszczędzał przez tydzień, i ruszył do kościoła. Wadowice o tej porze były prawie puste. Robotnicy wracali z pracy, a kobiety kończyły dzienne obowiązki. Kościół Matki Boskiej Fatimskiej stał na małym wzgórzu nad miasteczkiem. Jego gotycka wieża zarysowywała się ciemno na tle jesiennego nieba. Gdy Tomek pchnął ciężkie drewniane drzwi, uderzył go zapach kadzidła i wosku ze świec. Kościół był prawie pusty, tylko stara pani Kowalczyk klęczała w pierwszej ławce, odmawiając różaniec. Tomek podszedł do bocznego ołtarza, gdzie stała figura Matki Boskiej Fatimskiej. Była to piękna rzeźba z białego marmuru, przedstawiająca Maryję w białych szatach z różańcem w dłoniach. Wokół figury ustawione były świece wotywne, niektóre płonące, inne dogasające. Chłopiec uklęknął na zimnych kamieniach przed ołtarzem i wyciągnął z kieszeni swój skarb. Kawałek chleba był mały, twardy, ale dla Tomka reprezentował wszystko, co miał do ofiarowania. Matko Boska, szeptał, jego dziecięcy głos drżał w pustym kościele, to wszystko, co mam. Ale proszę cię, uratuj moją mamę. Ona jest bardzo chora i tata płacze, gdy myśli, że nie widzę. Tomek położył chleb na stopniach ołtarza, tuż przed figurą. Jego małe ręce składały się do modlitwy, tak jak nauczyła go matka. Wiem, że to niewiele, ale to wszystko, co mogę ci dać. Babcia mówiła, że lubisz, gdy dzieci się poświęcają. Ja się poświęcam. Oddaję ci swoje jedzenie, żeby mama mogła wyzdrowieć. Łzy zaczęły spływać po jego brudnych policzkach. Tomek modlił się z całą intensywnością, na jaką było stać ośmioletnie dziecko, które stoi w obliczu utraty najważniejszej osoby w swoim życiu. Proszę, Matko Boska, mama jest dobra. Ona nigdy nikogo nie skrzywdziła. Zawsze dzieli się jedzeniem z sąsiadami, nawet gdy my też jesteśmy głodni. Zasługuje na to, żeby żyć.
Tomek klęczał tam przez prawie godzinę, powtarzając te same błagania, te same obietnice. Obiecywał, że będzie najlepszym synem na świecie, że nigdy nie będzie niegrzeczny, że będzie pomagał innym, jeśli tylko Matka Boska uratuje jego matkę. W końcu, gdy jego kolana zaczęły mrzeć od zimnych kamieni, Tomek wstał. Jeszcze raz spojrzał na kawałek chleba leżący u stóp figury. To wszystko, co mam, powtórzył. Ale dam ci to z całego serca. Pocałował palce i dotknął nimi stóp marmurowej figury, tak jak robił to z matką, gdy życzyła mu dobrej nocy. Potem odwrócił się i powoli wyszedł z kościoła. Droga do domu wydawała się jeszcze dłuższa niż zwykle. Tomek czuł dziwną pustkę w żołądku, nie tylko od głodu, ale od świadomości, że oddał wszystko, co miał. Ale czuł też coś innego. Spokój, jakiego nie doświadczał od długiego czasu. Gdy wrócił do domu, ojciec siedział przy łóżku matki, trzymając jej dłoń. Anna spała niespokojnie, jej oddech był płytki i urywany. Gdzie byłeś, synu? Zapytał Janusz, nie odrywając wzroku od żony. W kościele, tato. Prosiłem Matkę Boską o pomoc. Janusz pokiwał głową. Sam nie był bardzo religijny. Lata ciężkiej pracy w kopalni sprawiły, że wątpił w sprawiedliwość Bożą, ale rozumiał potrzebę syna, by znaleźć nadzieję gdziekolwiek. To dobrze, Tomek. Twoja mama B Y była dumna. Tej nocy Tomek zasypiał z pustym żołądkiem, ale z sercem pełnym nadziei. Śnił o matce zdrowiej, o rodzinie jedzącej razem przy stole, o czasach, gdy nie będą musieli martwić się o każdy kawałek chleba. Następnego ranka Tomek obudził się wcześnie, jak zawsze. Ojciec już wyszedł do kopalni, a matka nadal spała. Tomek cicho ubrał się i wyszedł na ulicę, myśląc o tym, żeby może poprosić o kawałek chleba u pani Nowak z piekarni. Ale gdy dotarł na rynek, zauważył coś dziwnego. Ludzie stali w małych grupkach, rozmawiając podekscytowanymi głosami. Niektórzy pokazywali w kierunku kościoła. Co się stało? Zapytał pan Kowalczyk, który prowadził mały sklep przy rynku. W kościele, odpowiedziała pani Wójcik, jej oczy błyszczały z ekscytacji. Stał się cud. Ksiądz Nowak mówi, że ktoś zostawił ofiarę, a Matka Boska odpowiedziała. Serce Tomka zaczęło bić szybciej. Jaki cud!
Idź sam zobacz, chłopcze. Całe Wadowice już o tym mówią. Tomek pobiegł w kierunku kościoła tak szybko, jak tylko mogły go nieść małe nogi. Przed wejściem do świątyni zebrał się tłum ludzi. Mężczyźni w brudnych ubraniach roboczych, kobiety w chustkach, dzieci ściśnięte między dorosłymi. Przeciskając się przez tłum, Tomek dotarł do wnętrza kościoła. To, co zobaczył, zatrzymało mu oddech w płucach. Tam, gdzie przedtem leżał jego mały kawałek czarnego chleba, teraz stał ogromny kosz pełen świeżego, białego pieczywa. Bochenki, bułki, rogaliki, więcej jedzenia, niż Tomek widział w jednym miejscu przez całe swoje życie. Ale to nie było wszystko. Wokół kosza leżały worki z mąką, słoiki z miodem, kawałki słoniny owinięte w płótno. Góra żywności, która mogłaby wyżywić pół miasta. To niemożliwe, szeptała kobieta stojąca obok Tomka. Wczoraj wieczorem tu nic nie było. Ksiądz Nowak, starszy mężczyzna z siwą brodą, stał przy ołtarzu z wyrazem zdumienia na twarzy. Dzieci Boże, mówił do zebranego tłumu, to jest znak od Matki Boskiej. Ktoś złożył ofiarę z wiary, a ona odpowiedziała na modlitwy. To jedzenie jest dla wszystkich potrzebujących w naszej parafii. Tomek stał jak skamieniały, wpatrując się w górę jedzenia. Czy to możliwe? Czy jego mały kawałek chleba rzeczywiście? Ale kto to zrobił? Zapytał ktoś z tłumu. Tego nie wiemy, odpowiedział ksiądz. Ale ktokolwiek to był, miał wielką wiarę. Matka Boska odpowiada na modlitwy złożone z czystym sercem. Ludzie zaczęli się kłaniać przed figurą, dziękować, niektórzy płakali z wdzięczności. Tomek obserwował to wszystko w oszołomieniu. A potem usłyszał krzyk, który sprawił, że jego serce o mało nie wyskoczyło z piersi. Tomek! Tomek! To był głos jego ojca, który biegł w kierunku kościoła z wyrazem radości na twarzy, jakiej Tomek nie widział od lat. Synu, twoja mama. Ona się obudziła. Jest lepiej. Kaszel ustał. Tomek patrzył na ojca biegnącego przez rynek z niedowierzaniem. Janusz Kowalski, zwykle powolny i zmęczony mężczyzna, teraz poruszał się z energią, której syn nie widział od lat. Tato! Tomek wybiegł z kościoła, zostawiając za sobą tłum zdumiony cudem. Co z mamą?
Janusz uklęknął przed synem, jego oczy były czerwone, ale błyszczały radością, nie smutkiem. Tomek, nie uwierzysz. Gdy wróciłem z kopalni na obiad, twoja mama siedziała na łóżku. Siedziała i rozmawiała. Powiedziała, że tej nocy śniło jej się, że Matka Boska przyszła do niej i położyła rękę na jej piersi. Obudziła się bez bólu, bez kaszlu. Chłopiec poczuł, jak nogi się pod nim uginają. Naprawdę? Naprawdę, synu. A teraz słyszę, że w kościele stał się jakiś cud. Co to za zbiegłość? Tomek spojrzał w stronę świątyni, gdzie ludzie nadal gromadzili się wokół cudownego kosza z jedzeniem. Jego serce biło tak mocno, że był pewien, że ojciec je usłyszy. Tato, muszę ci coś powiedzieć. Co takiego, Tomek? Ale zanim chłopiec zdążył odpowiedzieć, do nich podszedł ksiądz Nowak, który najwyraźniej szukał kogoś w tłumie. Janusz, powiedział do ojca Tomka, słyszałem o Annie. To cudowne wieści. Matka Boska naprawdę błogosławi dzisiaj naszą parafię. Dziękuję, księże. To, to jak sen. Ksiądz Nowak spojrzał na Tomka z dziwnym wyrazem twarzy. Tomek, czy mogę cię o coś zapytać? Chłopiec poczuł, jak krew napływa mu do twarzy. Tak, księże. Wczoraj wieczorem byłeś w kościele, prawda? Pani Kowalczyk cię widziała. Tomek kiwnął głową, nie ufając własnemu głosowi. I modliłeś się przed ołtarzem Matki Boskiej Fatimskiej. Tak, księże. Ksiądz Nowak uklęknął przed chłopcem, tak jak wcześniej zrobił to jego ojciec. Tomek, czy zostawiłeś coś przy ołtarzu? Jakąś ofiarę? Janusz patrzył na syna z narastającym zdumieniem. Tomek! Chłopiec wiedział, że nie może już dłużej kłamać. Z drżącym głosem opowiedział wszystko. O oszczędzaniu chleba, o modlitwie za matkę, o zostawieniu swojej ostatniej porcji jedzenia u stóp figury. Gdy skończył, na rynku zapadła cisza. Ludzie, którzy najpierw słuchali z ciekawości, teraz patrzyli na ośmioletniego chłopca z czymś przypominającym Erfurcht. Mój Boże, szeptał Janusz. Synu, ty się głodziłeś dla mamy.
To było wszystko, co miałem do dania, powiedział Tomek po prostu. Babcia mówiła, że Matka Boska lubi, gdy dzieci się poświęcają. Ksiądz Nowak wstał, łzy płynęły po jego policzkach. Dzieci Boże, powiedział do zebranego tłumu, oto macie odpowiedź na waszą zagadkę. Ten mały chłopiec złożył ofiarę ze swojego serca, oddał wszystko, co miał, z miłości do matki. I Matka Boska odpowiedziała na jego wiarę. Szmer przeszedł przez tłum. Ludzie zaczęli się zbliżać do Tomka. Niektórzy chcieli go dotknąć, jakby był jakimś świętym. Ale to jest niemożliwe, powiedziała pani Nowak z piekarni. Jeden kawałek chleba nie może się zamienić w całą górę jedzenia. Dla Boga nic nie jest niemożliwe, odpowiedział ksiądz Nowak. Czyż Jezus nie nakarmił pięciu tysięcy ludzi pięcioma chlebami? Matka Boska pokazuje nam, że wiara dziecka, czysta i bezinteresowna, może dokonać cudów. Stara pani Kowalczyk, która widziała Tomka w kościele poprzedniego wieczoru, przysunęła się bliżej. Księże, powiedziała, ja tam byłam. Widziałam tego chłopca modlącego się. Płakał tak, że serce mi się krajało. Modlił się za swoją chorą matkę jak mały święty. Więcej ludzi zaczęło opowiadać o rodzinie Kowalskich, o ich biedzie, o chorobie matki, o tym, jak mimo wszystko zawsze dzielili się tym małym, co mieli, z innymi potrzebującymi. Pamiętam, powiedział pan Wójcik, jak Anna dała moim dzieciom ostatnią kromkę chleba, gdy moja żona była chora, a ja bez pracy. Sama głodowała, ale nie pozwoliła głodować naszym dzieciom. A Janusz, dodała pani Kowalczyk, ile razy pomógł naprawić dach sąsiadom, nie biorąc za to ani grosza. Historia rodziny Kowalskich, opowiadana przez różne głosy, malowała obraz ludzi ubogich materialnie, ale bogatych duchem, dokładnie takich, którym Matka Boska mogła chcieć pomagać. To dlatego, powiedział ksiądz Nowak, Bóg odpowiada na modlitwy tych, którzy mają czyste serca. Tomek nie modlił się o bogactwo czy sławę. Modlił się z miłością o zdrowie matki i był gotów poświęcić wszystko, co miał.
Tłum zaczął się rozchodzić, ale wielu ludzi podchodziło do Tomka i jego ojca, oferując pomoc, dzieląc się jedzeniem z cudownego kosza, wyrażając wdzięczność za to, że stali się świadkami prawdziwego cudu. Gdy w końcu Tomek i Janusz wrócili do domu, zastali tam scenę, która wydawała się równie cudowna co wydarzenie w kościele. Anna Kowalska siedziała przy małym stoliku, jedząc barszcz, który przyniosła sąsiadka. Jej policzki miały zdrowy rumieniec, oczy błyszczały życiem, a najważniejsze, nie kaszlała. Mamo! Tomek rzucił się w jej ramiona. Mój skarbie! Anna objęła syna mocno. Słyszałam, co zrobiłeś. Mój mały bohater. Ale mamo, czy naprawdę czujesz się lepiej? Anna wzięła głęboki oddech, pierwszy od lat, który nie zakończył się atakiem kaszlu. Czuję się, jakbym się odrodziła, Tomek. Tej nocy śnił mi się najpiękniejszy sen. Piękna pani w białej sukni przyszła do mnie i powiedziała: Anno, twój syn złożył mi ofiarę z miłości. Twoja wiara i jego poświęcenie zostały wysłuchane. Kropka. Położyła rękę na mojej piersi i poczułam, jak ciepło rozprzestrzenia się po całym ciele. Janusz usiadł przy żonie, nadal nie mogąc uwierzyć w to, co się dzieje. Anna, czy to możliwe? Czy naprawdę jesteś zdrowa? Nie wiem, jak to wyjaśnić, odpowiedziała, ale czuję się silniejsza niż przez ostatnie trzy lata. Jakby choroba nigdy nie istniała. W następnych dniach cud w Wadowicach stał się tematem rozmów w całej okolicy. Ludzie przyjeżdżali z daleka, żeby zobaczyć chłopca, który wykonał cudowną ofiarę, i kobietę, która została cudownie uzdrowiona. Anna rzeczywiście wyzdrowiała całkowicie. Lekarze, którzy ją badali, nie mogli wyjaśnić, jak ktoś w tak zaawansowanym stadium gruźlicy mógł nagle wrócić do pełnego zdrowia. To niemożliwe z medycznego punktu widzenia, mówił doktor Kowalski, który opiekował się Anną. Ale czasami nauka musi ustąpić przed tajemnicą. Tomek stał się lokalną sławą, ale nie pozwolił, żeby to mu weszło do głowy. Nadal był tym samym skromnym, kochającym chłopcem, który poświęcił swoje jedzenie z miłości do matki. Cudowny kosz z jedzeniem w kościele, który według świadków wciąż się uzupełniał przez kilka dni, wyżywił wszystkie potrzebujące rodziny w parafii.
Nikt nie został głodny, wszyscy dostali tyle, ile potrzebowali. Ksiądz Nowak zaczął proces mający na celu udokumentowanie cudu dla władz kościelnych. Przesłuchiwał świadków, zbierał zeznania, dokumentował wszystkie szczegóły niezwykłych wydarzeń. To nie pierwszy raz, gdy Matka Boska odpowiada na wiarę dziecka, mówił. W Fatimie też objawiła się dzieciom. Dzieci mają czyste serca, ich wiara jest nieskalana wątpliwościami dorosłych. Trzech miesięcy po cudzie rodzina Kowalskich przeprowadziła się do lepszego mieszkania. Anna, teraz całkowicie zdrowa, znalazła pracę jako szwaczka, a Janusz dostał awans w kopalni. Ale nie zapomnieli o swojej ubogiej przeszłości. Co miesiąc organizowali zbiórkę żywności dla potrzebujących rodzin w parafii. Tomek pomagał roznosić paczki, pamiętając słowa matki: gdy Bóg nam błogosławi, musimy błogosławić innych. Figura Matki Boskiej Fatimskiej w kościele stała się miejscem pielgrzymek. Ludzie przynosili swoje problemy, swoje choroby, swoje rozpacze, pamiętając o chłopcu, który oddał wszystko, co miał, i otrzymał więcej, niż mógł sobie wymarzyć. Pięć lat później Tomek, teraz trzynastoletni chłopiec, nadal regularnie modlił się przed tą samą figurą. Ale teraz nie prosił o cud. Dziękował za ten, który już otrzymał. Matko Boska, szeptał, klęcząc na tych samych kamieniach, gdzie kiedyś zostawił swój ostatni kawałek chleba, dziękuję Ci za uratowanie mamy. Naucz mnie zawsze mieć taką wiarę jak tamtej nocy, gdy byłem gotowy oddać wszystko z miłości. A figura Matki Boskiej Fatimskiej, z jej łagodnym uśmiechem i rękami złożonymi w modlitwie, zdawała się odpowiadać ciepłym blaskiem świec, które nigdy nie gasły, światłem nadziei dla wszystkich, którzy przychodzili z czystymi sercami i prawdziwą wiarą. Bo czasami największe cuda dzieją się nie dla wielkich i potężnych, ale dla małych i pokornych, którzy kochają tak bardzo, że są gotowi oddać wszystko, co mają, nie oczekując nic w zamian. A Matka Boska, która sama była matką, zawsze odpowiada na miłość dziecka do swojej mamy. I oto mamy. Ta niesamowita historia dziecięcej wiary i macierzyńskiego cudu dotknęła twoje serce, prawda? Mały Tomek udowodnił, że gdy dziecko modli się z czystym sercem i jest gotowe poświęcić wszystko z miłości, Matka Boska zawsze odpowiada, zgadza się.
Jeśli byłeś poruszony tym prawdziwym świadectwem o tym, jak ośmioletni chłopiec zostawił swój ostatni kawałek chleba przed figurą Matki Boskiej w desperackiej modlitwie za chorą matkę, a następnego dnia całe miasto było świadkiem cudu, który zmienił wszystko na zawsze, kliknij lubię to poniżej. To naprawdę pomaga mi kontynuować dzielenie się tymi historiami, które pokazują moc dziecięcej wiary i macierzyńskiej miłości Maryi. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, subskrybuj teraz i kliknij dzwonek powiadomień. Każdego tygodnia jest nowe świadectwo, które odnowi Twoją wiarę, że Matka Boska szczególnie kocha dzieci i odpowiada na modlitwy złożone z czystego serca. I nie zapomnij sprawdzić naszego sklepu w pierwszym przypiętym komentarzu. Mamy niesamowite produkty chrześcijańskie, w tym modlitewnik na trzysta sześćdziesiąt pięć dni, idealny do nauczenia dzieci modlitwy i zrozumienia macierzyńskiej miłości Maryi. Powiedz nam w komentarzach, czy kiedykolwiek jako dziecko składałeś ofiarę w modlitwie? Czy wierzysz, że Matka Boska szczególnie słucha dzieci? A jeśli ty również wierzysz w moc dziecięcej wiary i macierzyńską miłość Maryi, napisz: wiara dziecka czyni cuda, wyznaj swoją wiarę w czystość dziecięcego serca. Udostępnij to wideo rodzicom małych dzieci, babciom i dziadkom, nauczycielom religii, każdemu, kto potrzebuje zobaczyć, że najpiękniejsze modlitwy wychodzą z najmniejszych serc, a Matka Boska nigdy nie ignoruje dziecka modlącego się za swoją mamę. Dzięki za oglądanie do końca. Niech Matka Boska błogosławi Twoje dzieci i pomaga im zachować czystą wiarę na całe życie. Do zobaczenia w następnym świadectwie.